Tu Radsas News. Cześć, ja jestem Agata i zapraszam do obejrzenia wideorelacji z czwartego dnia drugiego turnusu. Grupa biała udała się dzisiaj w podróż w nieznane. A tak naprawdę poszli do Wiela na lody i gofry. Zobaczcie.
Teraz jemy se pyszne goferki, lody, co tam kto chce. No jest bardzo fajnie, choć pada.
Panowie, zabaweczki kupione?
Kupione, kupione.
Łukaszku, co tu jest rysowane?
Mój dom.
Bawisz się dobrze?
Przepięknie.
I specjalne pozdrowienia dla pana Kuby. Na szczęście jemu nie brakuje dystansu do siebie. Kilka grup grało w bingo. Zresztą zobaczcie, emocji tam nie brakowało. Co tu się dzieje?
Gramy w bingo, musimy biec!
Dobra. Wygrywacie to?
No, na razie dobrze nam idzie, więc y, idziemy po rekord szybkości.
No to ekstra, powodzonka, piona. Super. Odwiedziliśmy też park linowy. Zobaczcie, co się działo. No i oczywiście laserki, ich nigdy nie może zabraknąć.
My przybraliśmy z kolegami taktykę taką, że będziemy strzelali z ukrycia w osobę, która będzie siedziała na krześle.
Nie wiem, bardzo dużo ludzi nagle mnie strzeliło. Nie wiem, skąd przyszli ogólnie.
Bardzo nam przykro, ale powodzonka, bawcie się dobrze dalej. Na drugim bloku cała grupa niebieska spędzała czas razem. Ci, którzy wykupili dodatkową atrakcję, jaką są kłady, spędzali czas na torze kładowym, a pozostali chillowali nad jeziorem.
Witam, dzisiaj jesteśmy na dodatkowych kładach. Emocje sięgają zenitu, wszyscy jeżdżą, całe błot, wszyscy w błocie. Świetna zabawa, polecamy.
Drogie panie, w co tu się gra?
Uno.
Kto wygrywa?
Ja.
O, to gratulacje. No to lecimy. Ekipa w wodzie, jak jest?
Super!
Oczywiście nie mogło też dzisiaj zabraknąć banana wodnego. Mimo trochę gorszej pogody, emocji nie brakowało.
Dzień dobry, panie Jakubie. Co tu dzisiaj się dzieje?
Dzień dobry, na wstępie chciałbym pozdrowić moją kochaną mamusię. A dzisiaj będziemy sobie pływać na bananie, będziemy robić przejażdżki, również skuterem wodnym. No i będziemy się dobrze bawić.
Czekajcie panowie, czekajcie. Jak wrażenia przed y, przyjazdem?
Pięknie, pięknie, pięknie.
Pięknie. No dobrze, a może coś więcej jednak? Tak byście opowiedzieli w kilku słowach.
Przeczę, przeczę.
A dlaczego mówicie wszystko na P?
Popuściłem pupą.
Czyli się boisz?
Ponieważ e, posiadamy
Przygodę. Przygodę. Posiadamy. Rozumiem, że grupa Challenge ma challenge, że muszą mówić wszystko na P.
A teraz kącik pozdrowień.
Pozdrawiam mamy, taty i rodziców.
Dokładnie, pozdrawiamy. Chciałyśmy pozdrowić rodziców, dziadków i ogólnie całą rodzinę.
Pozdrawiam moich rodziców i całą rodzinę.
Chciałbym pozdrowić e, moją mamę i mojego tatę.
Ja pozdrawiam moich rodziców i moją całą klasę.
Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Pozdrawiamy rodziców i nauczycieli.
I koleżanki.
Czasem dostajemy wiadomości, że państwa dzieci nie ma na zdjęciach lub filmikach. Zachęcaliśmy dzisiaj wszystkich do pokazywania się fotografowi czy kamerzyście, ale chcemy też zaprosić do śledzenia nas na Instagramie, TikToku i Facebooku. W relacjach też pojawia się sporo fajnych obrazków.
A akrobatki?
Wieczorem oczywiście nie może zabraknąć dyskoteki, tam naprawdę sporo się dzieje, zresztą zobaczcie.
Hasło dnia to mleko zagęszczone, słodzone, osiem procent tłuszczu.
A w Sawie nad morzem też się sporo dzieje. Zresztą zobaczcie i zostawcie dobre słowa dla wszystkich, którzy nagrywają.
A teraz czas na fotorelację. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Cześć!